Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Robimy sobie czytanie dla każdego ze znaków zodiaku. Dzisiaj będzie czytanie dla bliźniąt, także witajcie bliźnięta. Yy, odważysz się poznać, co karty odsłaniają? Odważycie się? Zobaczymy sobie takie czytanie. Może ktoś z Was potrzebuje akurat yy, pewne rzeczy usłyszeć. Pamiętajcie kochani, że każde czytanie jest inne. Energie mogą być podobne, ale nigdy nie będą takie same. Zawsze się będą różniły. Mm, oczywiście jest to czytanie ogólne, więc bierzcie to, co y, potrzebujecie, resztę odrzucajcie. Ym, jest to też czytanie bezczasowe, także kiedy y, najdzie Was ochota na odsłuchanie, to sobie po prostu odsłuchacie. No dobra. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. No to lecimy, kochani. Patrzymy, co takiego tutaj energię chcą Wam przekazać. Co tutaj chcą Wam karty odsłonić dla bliźniąt. Co chcą przekazać energię dla bliźniaka. Okej. Okay. <clears throat> Dobrze, kochani. Wypracowaliście sobie, moi drodzy, taką hardość w sobie. Osoby, które były wrażliwe, chociaż lew nie na... No oczywiście możecie być wrażliwi, jak najbardziej. Lew, wróć, bliźnięta. Yy. Wypracowaliście sobie, kochani, taką hardość w sobie. Jakaś sytuacja w życiu yy, spowodowała to, yy, zmusiła wręcz Was do tego, żeby bardziej yy, się zahartować, żeby wiecie, jak to jest. Jak ktoś ma miękkie serce, musi mieć twardą dupę, za przeproszeniem. I wy sobie to wypracowaliście. Z jednej strony delikatność, wrażliwość, empatia, romantyczność. Z drugiej strony hardość, odwaga, działanie, yy, waleczność. Wy sobie to, kochani, wypracowaliście, mam wrażenie. Życie zweryfikowało pewne rzeczy i chcąc, nie chcąc, trzeba było nabyć pewnych umiejętności. Wiecie, całe życie się uczymy, tak? Całe życie y, pracujemy nad pewnymi rzeczami. Y, chcąc, nie chcąc, czasami chcąc, czasami nie chcąc, wypracowujemy y, sobie pewne, y, pewne rzeczy w swoim życiu. Y, I później, jeżeli przychodzi do sytuacji, gdzie y, trzeba zachować tak zwaną zimną krew, wy to potraficie zrobić. W sytuacji, gdzie trzeba być delikatnym i wrażliwym, również to potraficie zrobić. Bliźnięta y, mówi się, że mają dwa oblicza.
Czasami przewyższa to bardziej harde, a czasami przewyższa to bardziej delikatne. I wy, kochani, to macie. Dobrze, dla części z Was um, widzę, że ktoś, od kogoś, yy, od kogoś walecznego, kochani, od kogoś, yy, kto trochę Wam naszarpał nerwów w życiu, będziecie się odcinać. Yy, ta osoba lub te osoby yy, mogą być troszeczkę narwane, yy, mogą być troszeczkę takie, wiecie, w gorącej wodzie kąpane, lub to jesteście wy. Yy, robią, zanim pomyślą. Wiecie, o co chodzi. Zanim przemyślą pewne rzeczy, coś im wpada do głowy i już zaczynają działać. Ale to jest, kochani, zgubne. To jest zgubne, ponieważ czasami możemy się bardzo sparzyć. I tutaj widzę, że może być tak, że wy będziecie się od takich osób odsuwać lub będziecie w bardzo dosadny sposób przekazywać informacje o tym, że informować tą osobę o tym, żeby zmieniła swoje podejście do Was. Tak to też może być. Dla części z Was, kochani, widzę, że czeka Was jakaś nagroda od życia. Czeka Was jakaś, może ktoś Wam zrobić, kochani, niespodziankę. Możecie wygrać jakieś pieniążki. Możecie otrzymać informację, że czekają na Was jakieś pieniądze. Możecie otrzymać informację o jakimś spadku, o którym do tej pory nawet nie wiedzieliście. Tutaj yy, zbliżają się do Was jakieś fajne pieniądze. Tu może być też tak, że Wy wygrywacie, kochani, siebie. Wy wygrywacie Wasze życie. Yy, odnajdujecie się na nowo. Yy, pozbywacie się z życia jakiejś sytuacji i to jest dla Was, kochani, wygrana. Yy, Ktoś może Wam zrobić fajną niespodziankę. Będziecie bardzo zaskoczeni tą niespodzianką. Tutaj jakaś nagroda Was czeka od życia. Jakaś taka, ale taka naprawdę bardzo szczęśliwa. Będziecie z tego tytułu bardzo szczęśliwi lub czegoś się, kochani, dowiecie. Może jakaś wiadomość sprawi Wam niesamowitą radość. Dobrze. Co to za osoby, kochani, w Waszym życiu, które chcielibyście odciąć z Waszego życia? Osoby związane z pracą, mam wrażenie. Osoby w pracy, które uniemożliwiają Wam osiągnięcie Waszego celu, yy, które uniemożliwiają yy, Dojście Wam do, dążenie do Waszego celu, do tej stabilizacji finansowej. Osoby, które robią wszystko, żebyście Wy byli za nimi, nie przed nimi. Lub może być tak, że Wy bardzo mocno, kochani, pędzicie na ten szczyt. Wiecie, o co chodzi. Pniecie się po tych szczeblach do góry bardzo szybko. Odcinacie wszystko to, co Wam nie służy, to, co jest, to, co jest przeszkodą na Waszej drodze, to od siebie odcinacie i bardzo szybko pniecie się do góry w kwestiach finansowych. Może w firmie po prostu pracujecie, kochani, w jakiejś firmie, w której jest tak zwany wyścig szczurów, rozumiecie? I wy, dostając się w takie grono ludzi, jak się dostaniemy między wrony, musimy krakać tak jak one, wiecie, o co chodzi. I tutaj też tak to troszeczkę wygląda. Ale wy znacie swoją wartość, moi drodzy. Wy wiecie, kiedy przyhamować i wiecie, kiedy przyspieszyć. Jeżeli uznacie, że to dążenie do waszego celu za wszelką cenę przekracza wasze granice, wy się, kochani, z tego wycofacie. Jeżeli uznacie, że to jest zgodne z wami i nie dotyka was w taki sposób negatywny, będziecie dążyć do tego, co sobie obraliście. Bo znacie swoją wartość. Znacie swoje... Mm, macie swoje miejsce, znacie swoje miejsce, wiecie co, no to tak dziwnie zabrzmi, ale znacie swoje miejsce na ziemi, tutaj na ziemi. Wy wiecie, na co możecie sobie pozwolić, a co jest z wami sprzeczne. Dobrze. Ciężką pracą, kochani, wytrwałością, yy, bardzo dużym, yy, bardzo dużym przyłożeniem się do tego, co robicie, wy, kochani, osiągniecie swój cel. Jak najbardziej. Będziecie za to wynagrodzeni, moi drodzy. I może ta nagroda, która zmierza w waszym kierunku lub już jest na horyzoncie, tak? Może to właśnie będzie nagroda od życia. Za, za włożony trud pracy w dane dzieło będziecie sowicie wynagrodzeni. Bo bardzo dużo pracy wkładacie w coś. Ale to też Wam sprawia satysfakcję. Umiejętność wykonywania tego. Wy macie, wy macie to w sobie, wy lubicie to robić. Mhm. Lub czegoś się, kochani, doszkalacie. Uczęszczacie na jakieś warsztaty lub na jakieś szkolenia. Jeszcze bardziej szlifujecie to, mm, co lubicie robić. Też tak może być. Dobrze. Pytamy odnośnie tej niespodzianki, odnośnie tej nagrody od życia. Z czym to jest związane?
Może to być, kochani, może pojawić się na waszej drodze mężczyzna lub kobieta. Oczywiście panowie, o, o, okręćcie sobie po swojemu, yy, która bardzo dużo w życiu przeszła, yy, która, yy, człowiek, który bardzo dużo w życiu przeszedł, człowiek, który musiał bardzo mocno walczyć o to, kim jest teraz, yy, człowiek po przejściach, yy, człowiek wiedzący, czego chce. I taki człowiek może pojawić się na waszej drodze, kochani. Ale to też będzie taki człowiek, którego wy szukaliście, na którego czekaliście. Człowiek, który wie, jak zawalczyć o swoje dobro. Człowiek bardzo doświadczony, ustabilizowany emocjonalnie, nierozchwiany, broń Boże. Taka osoba, kochani, może pojawić się, może się pojawić na waszej drodze. Ale wy, mam wrażenie, będziecie się chronić. Będziecie się chronić przed tą osobą. Niepotrzebnie. Będziecie się, kochani, będziecie chronić się przed, tak jakbyście po prostu chronili się też przed samym sobą, żeby, bo może pojawić się, kochani, uczucie w tej kwestii. Może pojawić się uczucie, poznacie kogoś, kto jest bardzo podobny w podejściu do życia do was, ale swoje w życiu przeszedł. Doświadczenie ma niesamowite. I teraz, kochani, tak, ta osoba y, troszeczkę mm, zburzy wam to, na co wy się w tej chwili nastawiliście. Jeżeli nie nastawiliście się na to, że nie wpuszczacie nikogo do swojego życia, ponieważ e, tak sobie postanowiliście, że już niby nie chcecie, że niby to nie ten czas i w ogóle, będziecie bardzo się chronić przed, e, przed uczuciem, mam wrażenie. Będziecie się, kochani, chronić przed uczuciem, nie będziecie chcieli dopuścić tego, ale kochani, serce nie sługa. Wy się możecie chronić. Wy możecie stwarzać sobie mur, wy możecie sobie, nie wiem, afirmować pewne rzeczy, ale to, kochani, jest niezależne od was. Jeżeli będzie miało przyjść uczucie, a mam wrażenie, że takie uczucie na waszej drodze się pojawi, to to będzie silniejsze, to przebije waszą barierę ochronną, bo bardzo mocno się chronicie. Chronicie siebie lub chronicie coś w waszym życiu. Bardzo mocno. Widzę tutaj ochronę przed światem zewnętrznym. Może część z was, kochani, została poraniona w przeszłości.
Doznaliście jakichś bardzo niekomfortowych sytuacji, ale pojawienie się tej osoby w waszym życiu, kochani, to będzie jak zapalenie takiego dużego halogenu, rozświetlenie waszej drogi. To będzie, kochani, wygrana od losu. To będzie prezent dla was od wszechświata. Tutaj widzę szczęście, tutaj widzę radość, tutaj widzę y, zadowolenie z życia, tutaj widzę odnalezienie siebie na nowo. Uwierzenie w to, y, że ja również zasługuję na uczucie. Coś takiego mi się, kochani, tutaj rysuje. Ja odczytuję kartę czysto intuicyjnie i to mi właśnie przychodzi y, bardzo mocno. Jeżeli bardzo się będziecie chronić przed tym, nie będziecie w stanie się przed tym ochronić. Dobrze. Zobaczymy sobie tą hardość. Tą hardość, kochani, wypracowaliście sobie po jakiejś stracie, po, po poczuciu niedowartościowania, po poczuciu braku. Coś w waszym życiu nie poszło tak, jak wy byście tego chcieli. I wyciągnęliście z, te, z tego ogromne wnioski, kochani. Wyciągnęliście z tego ogromne wnioski i stąd wybudowaliście sobie tą hardość. I macie siłę na przezwyciężenie nawet najtrudniejszych sytuacji w waszym życiu. Bo już macie wypracowane pewne rzeczy obronne i pewne rzeczy, które łagodzą pewne sytuacje. Było jakieś poczucie straty. Ufacie sobie, kochani, na nowo. Ufacie ludziom, ufacie sobie na nowo na takiej zasadzie, że ja, ja po tym, co przeszedłem, po tym, co przeszłam, zasługuję na to, żebym była szczęśliwa. Zasługuję na to, żeby godnie żyć. Ja ufam sobie, że to, co szykuję, to, co, to, co jest mi zapisane, to będzie tylko dobro. Doznaliście jakiejś dużej straty. Ta strata spowodowała, że wy, straty, porażki, poczucia braku, to spowodowało, kochani, że wy odbudowaliście się na nowo. Macie siłę na to, żeby przejść do przodu. Macie siłę na to, żeby ufać ponownie, bo to zaufanie również było stracone, zachwiane. Macie, kochani, siłę na to, żeby iść po swoje. Z nadzieją, z wiarą, z zaufaniem idziecie w, w lepsze czasy dla was, ponieważ to, co było, to było.
Zastanawiacie się teraz, w którą, w którą stronę, jaką drogę waszą życiową obrać. Zastanawiacie się, co ja bym chciał, co ja bym chciała teraz w życiu robić. Na co się mam ukierunkować? Zaufajcie sobie. Wybierzcie to, z czym będziecie się zgadzać wewnętrznie. Nie to, co ktoś będzie wam mówił, tylko to, co wy chcecie, bo to jest ten czas, kochani. Macie na to siłę, macie na to niesamowitą siłę, żeby cel, który sobie obierzecie, yy, był tylko i wyłącznie wasz i będziecie do niego dążyć. Zastanawiacie się nad tym, jak to teraz zrealizować w waszym życiu. Ufacie sobie ponownie. Potem, po tej jakiejś, oczywiście, że tak, po tej jakiejś stracie, po tej jakiejś odniesieniu porażki, po poczuciu braku, odbudowaliście się na nowo, odbudowaliście w sobie decyzyjność i teraz, kochani, wybieracie nową waszą drogę życiową na zasadzie zaufania samemu sobie, bo macie tą wrażliwość, macie tą empatię, macie ten spokój, mimo tego, że prze-, przeszliście bardzo ciężki czas. Odbudowaliście, kochani, ten spokój w sobie na nowo. Tak to, kochani, widzę. Mam nadzieję, że ten przekaz mm, udzielił Wam odpowiedzi na pytania, które y, gdzieś Was tam nurtowały. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.